I co, macie teraz pewnie wyobrażenie Damiana, który źle się odżywia, niedługo zejdzie na zawał i w ogóle co on tutaj pokazuje. Nie możemy budować sobie wyobrażenia na temat żywienia danej osoby, patrząc tylko przez pryzmat jednego posiłka. To jest wyrwane z kontekstu. Zaraz wam właśnie pokażę i zresztą jak obejrzycie sobie, co jem na tym kanale 80% posiłków, no to wychodzi, że to jest zasada jak w mordę szczelił 80 do 20. I teraz, o, paprykę wylosowałem. Droga, bo około chyba 6 zł za kilogram wychodzi. No ale ja uwielbiam, zwłaszcza na surowo ją jeść. I do kanapek, jako akcent do dań głównych, też ją gdzieś zaraz wykorzystamy. Kalafior, bogactwo sulforafanu, też działa bardzo mocno przeciwzapalne. Duże dawki sulforafanu działają ochronnie na nasz genom, czyli jak mamy tam telomery takie, co się z czasem, z wiekiem skracają, to sulforafan też ma zdolność spowalniania starzenia się naszego genomu poprzez też działanie bezpośrednio przeciwzapalne. Dlatego kalafior i najlepiej nie gotujemy na turbo, że się rozpada miękko, tylko go gotowujemy 15 minut, najlepiej na parze, wtedy mamy stosunkowo dużo tego sulforafanu. Pomidory, no też tutaj jest problem tej natury, że to wszystko jest, jednak jeszcze nienawidzę czegoś takiego w folijkach. Mnóstwo rzeczy jest w folijkach, pomidory, no tutaj imbir, no ale no nie wiem, jak to sklepy online by miały rozwiązać, jeżeli nie pakować w tego typu rzeczy. Chyba że luzem wrzucać. Tu jest imbir, tutaj jeszcze pomidor, likopen, przeciery najróżniejsze pomidorowe, czy nawet keczupy z niską zawartością cukru są jeszcze lepszą opcją niż same pomidory, bo mają więcej likopenu, a to jest tak naprawdę wiodący polifenol. Jest fakt, że niwelują stany zapalne, a stany zapalne o niskiej intensywności są praktycznie kluczową przyczyną większości chorób dietozależnych, czyli cukrzyca typu drugiego, najróżniejsze nowotwory, choroby neurodegeneracyjne, więc tu warzywa, owoce muszą być, żeby minimalizować to ryzyko. Tu jeszcze papryka do kolekcji, jeszcze więcej <laughs> witamina C, to już powtarzam co odcinek, że papryka czerwona ma więcej witaminy C niż sama cytryna. Cebula czerwona, bogactwo antyocyjanów, też bakterie Escherichia coli i Streptococcus aureus są niwelowane przez tutaj substancje bakteriobójcze. No tak jak już mówiłem na TikToku, kolokwialnie mówiąc, te bakterie powodują, że mamy przewlekłą sraczkę, żygamy tak długo aż do odwodnienia i musimy trafić na SOR, żeby podali nam kroplówki, aby nie zagrozić naszemu sercu tak naprawdę, bo jest taka utrata pod wpływem tych bakterii, pierwiastków, głównie potasu, że może dojść do zaburzeń rytmu serca. A jeszcze mamy tak, papryczka kolejna do kolekcji, jeszcze więcej cebuli i czosnek, mój ukochany, z guacamole, limetką, limonką. Takie guacamole do wszystkich najróżniejszych dań. Tak jak czerwona cebula, czosnek ma spektrum bakteriobójcze, przeciwgrzybiczne i antypasożytnicze nawet. Marchewka, bogactwo karotenoidów, alfa, beta karoten, kryptoksantyna, która działa na plamkę żółtą oka, zmniejsza ryzyko chorób wzroku i to jest bodajże w top 5 najtańszych warzyw, najzdrowszych dostępnych na polskim rynku. Myślę, że ona więcej niż dwa tutaj pokazuje aktualną cenę, ile marchewka kosztuje. Też ludzie byli zaskoczeni, dlaczego ziemniaki złoty 60, złoty 70 pokazuje na Frisco. No na Frisco <laughs> tyle kosztowało, to pokazuje, a wy mi piszecie, że mam zaktualizować ceny, bo w marketach takich cen nie ma. No a ja mam w dupsku, jakie są ceny w marketach, ja patrzę aktualnie na tam, gdzie jest najtaniej, aby Frisco było najtaniej. Grzybki, takie jakieś szlachetne, nie znam się na grzybach, borowiki albo podgrzybki. Na razie badania głównie na szalce Petriego pokazują, że też ma działanie antynowotworowe, ale dopiero jeszcze trzeba to badać potem na zwierzętach i na ludziach. Więc długa droga. Ale grzyby, też rodzaje najróżniejsze błonnika, świetna sprawa. Nerkowce też posegregowałem i mi wyszły chyba nawet taniej niż migdały. Ja nerkowce uwielbiam do szejków albo je podprażyć gdzieś do sałatki. Im bardziej zielone banany, tym więcej skrobi opornej i mniej cukru. Czyli mogą zoptymalizować poziom cukru we krwi i są świetnym nie probiotykiem. Też nauczcie się rozróżniać probiotyk a prebiotyk. Prebiotyk to jest z reguły błonnik, który odżywia nasze mikroby w jelitach i też pomaga w produkcji maślanów octanów i działa przeciwzapalnie na nasze jelita na poziomie, można powiedzieć, kosmków jelitowych. Tutaj też tu wrzuciłem przed chwilą, bo wczoraj jeszcze pod Intermarché jest taka pani, co sprzedaje warzywa i owoce i kupowałem pomidory jeszcze dla żony wczoraj do kanapki i mówi: panie, kup to, słociutkie. I faktycznie są mega słodkie mandarynki i kwasy owocowe powodują, że znaczy na zęby trzeba uważać, bo w ogóle mogą naruszyć szkliwo, ale pamiętajcie, że tutaj na poziomie szkliwa to jest newralgiczne, ewentualnie problematyczne. Jak ktoś ma Słabe to szkliwo czy problemy z zębami, ale na poziomie już naszego układu pokarmowego, czyli w jelitach, te kwasy organiczne działają bardzo dobrze. Pomagają nam uszczelnić kostki jelitowe. Cytryna, no tutaj nie będę się nad nią zbyt długo pochylać, bo głównie to jest do herbaty jako akcent smakowy, jakiś turbo właściwości prozdrowotnych nie ma. Dobra, gruszki, gruszki, więcej gruszek. Gruszka też jest stosunkowo tanim owocem sezonowym, teraz akurat. W owocach gruszki najważniejsze to pektyny, które żelują na poziomie naszego jelita i otaczają ją taką koderką, to jelito, gdzie bakterie ewentualnie czy najróżniejsze patogeny nie mają się jak rozwinąć. Gruszki, no gruszki głównie Majunia wcina do owsianek, bardzo jej smakuje. Awokado wspiera tak zwany proces glutationowej peroksydazy w naszym ciele. Takie trudne słowo, ale ma działanie fundamentalne i proste w naszym ciele. Wspierać naszą wątrobę, aby stała na czele oczyszczania, wzmacniania tych procesów prawdziwych detoksyfikacyjnych, czyli wspiera usuwać najróżniejsze toksyny, złogi, resztki leków, antybiotyków, alkoholu, narkotyków itd. Tutaj mamy roszponkę. Najlepszy stosunek, jeden z najlepszych stosunków ilości kilokalorii, czyli w 100 kilokaloriach znajduje się bardzo dużo witamin, minerałów, polifenoli. Rośliny z grupy liściowych są rewelacyjne. Do sałatek na to dajemy dip na bazie musztardy, miodu, octu winnego i mamy świetną sałatkę. Masło orzechowe do szejków, do najróżniejszych sosów, rewelacja. Na spróbę wziąłem Starbucksa taką kawę. No co mam więcej Wam powiedzieć, jak było już tu wiele odcinków na temat kawy, kwas chlorogenowy ma działanie na dobrą sprawę od mózgu po serce, wątrobę, nerki, działa na nasze mitochondria, wspiera je. Jest wiele badań pokazujących, że osoby, które systematycznie piją kawę, mają mniejsze ryzyko, patrząc długofalowo, chorób sercowo-naczyniowych, no i zdrowszą wątrobę, bardziej wydajną. No i tutaj jogurcik z masłem orzechowym, z odrobiną startego kakao, miodu. Mamy deser. Zamiast jeść jakieś puddingi tam, monte czy cholera wie co jeszcze, no to zróbmy sobie na bazie właśnie takiego jogurtu taki deser. Ser. No nie będę wam mówić, do czego używa się sera. Do zapiekanek, do kanapek. <laughs> Jako akcent na sałatki. No i co? Śmietana 8 nacha. Ja też mieszam, żeby podbić tłuszcz Jak robię na przykład cardio, rower na tętnie 60-70, no to mimo wszystko tego tłuszczu potrzebuję więcej, bo to nie są treningi interwałowe, gdzie zżerany jest glikogen i cukier, czyli na taki trening mogę sobie zrobić takie połączenie. Łycha tego, łycha śmietany, łycha jogurtu, łyżka masła orzechowego, posypuję to orzechami, banan wkrojony i mam deser. Dlatego też najprostsze dania są naprawdę najsmaczniejsze. No i tutaj od mamy jaja. No to ja wam o jajach nie będę za dużo mówić, bo też wiecie, że są zdrowe. Osoby, które nie mają predyspozycji do chorób sercowo-naczyniowych, jaj mogą jeść do bólu. Pamiętajmy tylko, że jaja są jednym z najmocniejszych alergenów. Ja na swoim przykładzie to zaobserwowałem, bo jadłem przez wiele lat po 7-8 jaj. Zdrowie mistrzowskie. Serce, mózg, zawsze nie miałem z tym problemu, ale co się pojawiło? Problemy z cerą się pojawiły, bo też zacząłem się alergizować na jajca. No źródło białka, rewelacja. Borówki, końcówka sezonowych, bo rodzice mają plantację, dlatego ciągle przywożą, a Majunia to już w ogóle wcina na potęgę borówki. Bardzo dobre na wzrok i też wypełnione polifenolami. Tutaj mamy krewetki, kreweta, oczywiście same proteiny. Ja mam słabość do owoców morza. I tak, buraki, top 5 najtańszych warzyw dostępnych na polskim rynku. Pamiętajmy, że buraczki wspierają produkcję azotu, a to pomaga nam poszerzyć światło naszych arterii żylnych tętnic i obniża ciśnienie krwi, czyli buraki dla osób, które mają problemy z nadciśnieniem, mistrzostwo świata. Tutaj od mamy jeszcze kurczak, od babci, która ubiła niedawno go. Tutaj dżemy borówkowe, to już podroby też od mamy. No i tu mam cały koszyk, jabłka, gruszki, orzechy. Też z orzechów je będę łupać i zblenduję z oliwą. Będę mieć też takiego pewnego rodzaju dodatek do smoothie czy do sosów. No i tyle. I zobaczcie, że nagle to, co wam pokazywałem, że o, Damian jadł chipsy. To powiedzcie mi, jak teraz to wygląda na tle tych wszystkich produktów. Już nie wygląda tak źle, prawda? Jak sobie to zjem w ciągu tygodnia, a to w weekend, no to chyba i tak Micha się zgadza, witaminy, minerały siedzą. Więcej takich materiałów możecie znaleźć na blogu motywatordietetyczny.pl. No i materiały premium w postaci aplikacji, która pomoże Wam zmienić nawyki żywieniowe. Tam macie kursy wideo, jadłospisy, podcasty, audiobooki i tak dalej, i tak dalej. Tam w 3 dni nauczycie więcej na temat zmiany nawyków żywieniowych, niż byście się uczyły we własnym zakresie przez miesiąc. Wszystkie informacje macie w opisie.
No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, jak już robię posiłki z tych produktów. Trzymajcie się.